Dzień dobry, nazywam się Jacek Laskowski, jestem chirurgiem ortopedą w Szpitalu Carolina. W sierpniu tego roku rozpoczynamy wszczepianie nowych implantów do kapoplastyki całkowitej stawu biodrowego, mianowicie ceramicznych implantów Resurf. Te implanty będą uzupełnieniem dotychczas stosowanych implantów do kapoplastyki, a mianowicie implantów typu metal-metal. Te implanty metal-metal stosuję w Karolinie od dwa tysiące trzeciego roku, czyli już ponad dwadzieścia lat. Wykonałem pierwsze tego typu operacje w Polsce, więc można powiedzieć, że jestem w jakimś sensie ojcem tej metody kapoplastyki całkowitej stawu biodrowego. Implanty typu metal-metal mają bardzo dobre wyniki kliniczne, natomiast miały one pewne ograniczenia, które wynikały głównie z tego, że te implanty były przeznaczone dla mężczyzn o takiej dużej budowie ciała, czyli krótko mówiąc mieliśmy jedynie duże rozmiary, średnie i duże rozmiary tych implantów. W związku z tym nie było implantów dla osób o mniejszej budowie ciała, dla kobiet. Tu jeszcze wchodzi kwestia jonów metalu i drobin metalu, które się powstają w momencie pracy tego implantu, więc osoby, które miały alergię na metale, na, na różnego rodzaju reakcje, też nie kwalifikowały się do metody kapoplastyki typu metal-metal. Ten implant jest stosowany w krajach anglosaskich od dwa tysiące dziewiętnastego roku, najwięcej w Australii, w Nowej Zelandii, również w Wielkiej Brytanii. Starałem się o jego sprowadzenie do Polski już od dawna. No to troszeczkę trwało z powodu Brexitu. Firmy brytyjskie utraciły certyfikaty europejskie, musieli się starać od nowa o ten certyfikat dopuszczający w Unii Europejskiej. Teraz ten certyfikat dostali w końcu, także mamy też dzięki temu pięcioletni okres obserwacji tych implantów, więc to nie jest tak, że wszczepiamy coś zupełnie nowego, tylko nasz, nasz ulubiony rejestr australijski pokazuje, że wyniki po tych, po tych pięciu latach, jeśli chodzi o implant ceramiczny, są bardzo dobre. Ci, którzy się interesują kapoplastyką, wiedzą, ci, którzy nie, tytułem przypomnienia, kapoplastyka jest to metoda leczenia zmian zwyrodnieniowych stawów biodrowych. W odróżnieniu od protez klasycznych trzpieniowych, po, pacjenci po wszczepieniu implantów kapoplastyki nie mają żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o swoją aktywność fizyczną, łącznie ze sztukami walki i sportami ekstremalnymi. Więc jest to tak zwany, w cudzysłowie, implant dla sportowców.